Des dépenses publiques et ce qui contribuera à augmenter le déficit et la dette publique.
13. Poniedziałek. Aktualizacja nagrana.
Parce que bon, la France s'endette aujourd'hui encore très facilement, mais on prend des risques à moyen long terme et donc on ne peut pas faire beaucoup.
I zaczyna pachnieć, że dzisiaj już nic nie będzie. Ja tak przewiduję, nie? Naczynia muszę umyć.
Et je ne pense pas qu'il des mesures coûteuses.
Idę się przejść, zobaczyć, ten drugi Prince się ruszył.
Du point de vue budgétaire, il n'y a quasiment aucune marge de manœuvre. On a eu des résultats meilleurs que prévu en 2022 avec
No już mam 45 godzin pauzy w Albercie. <laughs> Zobaczymy, co z tego wyniknie. Zadzwoniłem do Prince'a rano o 9 się przypomnieć, że mówię, że żebyście wiedzieli, że ja na pewno jestem w Calgary, bo może macie ktoś systemu nie zaktualizował i widzicie, że jadę do Toronto. Nie, nie, wiemy, wiemy, ale pamiętaj, że nie jesteś sam. Ja mówię, ja dobrze wiem, tylko chcę się upewnić, żeby nie było tak, że później, o, zapomnieliśmy tobie, nie? Jak się takie przypinki robi, ale wieje dzisiaj, o, dobrze, wczoraj na rowerze byłem. Jak wieje, to znaczy, że będzie się pogoda zmieniać. Tamten Prince jak stał, tak stoi. Pierwsza, no jak do drugiej nic, nie, ja już powinno być, tu jest 11. To już jakby coś mieli, to by było, nie? Jeszcze jedyna nadzieja taka, że coś będzie na jutro. Bo po południu to co może wyskoczyć? Nic. No, transport. Dobra. Może tam by się przestawić. Jest tam miejsce? A, było już, zajęli. Bliżej truck stop. Dobra, jest. Jest dobrze tam, gdzie jestem. Traki odpoczywają. Już raz w Calgary stałem od poniedziałku, od niedzieli do czwartku. Już tak było. Kiedyś tak było. Ja to bym chciał taki przerzut Alberta, Texas. Nie wiem, dlaczego tak sobie myślałem. Albo Alberta, Arizona. 2:30, więc jest dupa. Idę się wykąpać. Także ja na dzisiaj już raczej nic nie będzie. 5:30, nie ma nic. Tak przewidywałem. Idę się przejść, zabić jakiś czas. Aby do jutra. Dobra, rozwój sytuacji. Spałem sobie, drzemałem. 12. Południe, telefon, jest załadunek, 900 km stąd, w Stanach. Jadę na Stany przy ujściu rzeki Kolumbii i... Nie. <laughs> Przy ujściu rzeki Snake do rzeki Kolumbii. W sumie nie wyszło aż tak źle, będą dobre mile z tego wszystkiego. Dobra. Muszę obliczyć, ile paliwa zalać, żeby mi starczyło do następnego Lowsa w Stanach. W sumie zaleję później, bo jeszcze jest jeden Flying J w Calgary, w Albercie. A może mi starczy do Idaho. Może mi starczy. Ciężko powiedzieć, bo zalałem jeden bak 200 litrów. Ja nie wiem, czy on się wypoziomował. Chyba się wypoziomował. No nic. W każdym razie za 100 km jest następny Flying J, więc tamten Prince jeszcze stoi.
Zaraz napiszę, znaczy zaraz nagram głosówkę do Alana się spytać, czy też dostał. No, jak ja mam ładunek z Waszyngtonu, to on też musi coś mieć, nie? Bo jest bliżej. Tutaj drugi Flying J, ale się nie tankuje, bo jestem na pusto, więc dam radę dojechać, nie? Do Idaho. I tutaj skręcam, żeby ściąć do drugiej drogi i na szczęście się tym razem nie pomylę, tylko pojadę właściwą drogą, bo ostatni raz jak jechałem z Alanem, to pojechałem gdzieś drogę dalej, się pomyliłem, nie pojechałem tą i się wpakowaliśmy w malinę, ale było ciekawie. Podjedziemy znowu troszeczkę pod góry skaliste. Będziemy jechać wzdłuż nich, a później się w nie wbijemy znowu. I powędrujemy do Idaho. Znana droga. Jakie ładne widoki. Dobrze, że to nie jest żwirowa droga. I teraz dojedziemy do koryta jakiejś rzeki pewnie i będziemy już na płaskim. Jest taki moment między górami. Przed prawdziwymi górami takie niższe góry. O, w ten sposób. Ale to już są góry. I koniec drogi mniejszej. Teraz 22, to już będzie łatwe. I do trójeczki. I to jest ta droga, którą się powinno jeździć, a nie jakimiś przełęczami po żwirze. Muszę pamiętać. Za Nantes, miejscowością Nantes w Albercie skręca się w prawo, jeżeli chce się ścinać i zaoszczędzić parę kilometrów. Ładunek jest na poniedziałek do Ontario, okolice miejscowości London. No ja tam zajadę w sobotę rano, więc nie wiem, czy będą mi kazać czekać do poniedziałku, czy nie. Zobaczymy. Crow's Nest Pass 100 km, czyli godzinka. Więc zadzwoniłem do kolesia, bo musiałem się umówić na kiedy mam je ładować. I mi powiedział, czy mogę być tam rano o 7. Ja mówię, ja będę tam wieczorem. Się spytałem, czy mogę spać pod firmą. Mówi, tak, nie ma problemu, śpi. Że o 7 rano mnie ładuje. Sądzę, że do godzinkę maksymalnie na załadunek, nie? To są te Ziarna, nasiona jakieś. Ciężkie będzie. No i ocenię sytuację, którędy jechać, bo mam do wyboru na Montanę, South Dakota czy na Wyoming. Zobaczymy, jaka będzie pogoda, bo to jeszcze jest kwiecień, ale jeszcze może psikusa Wyoming nam zrobić. Kurczę, jeszcze jakieś opady śniegu mnie czekają. Takie dziwne chmury i widziałem samochody z naprzeciwka, niektóre miały zaśnieżone błotniki, nie? No jest 6 na plusie, ja tam przełęczy za bardzo nie mam. Także sądzę, że nie powinno być problemu, ale... No nie, te są czyste. Zobaczymy, jak już wyjadę na tą trójkę. No zaczął padać śnieg. Heh. Czy ta zima się kiedyś skończy? Nie, no chyba więcej niż takich opadów nie będzie. Nie będzie się zbierało. O, trak jedzie, jest... Ma biały ten. Zderzak miał. Ale to nie będzie jakiejś tak tragedii. Podejrzewam. Zresztą to mówię, tam nie ma zbytnio przełęczy, jest cały czas po płaskim, więc... Ojej, ciekawie. Ciekawie. Dlatego jutro dobrze sprawdzę pogodę na Wyoming. No i przez tą pogodę niestety nie będzie ładnych widoków. A tu są ładne widoki, jak się wjeżdża w te góry skaliste. Są bardzo ładne widoki, no ale dobra. Jeszcze mały nawias zimowy mnie dzisiaj czeka. Na horyzoncie tak by się przyjaśniało, gdzieś tam słońce się przebija, więc może niedługo z tego wyjadę. Ale takie coś to jest nic, to jest tak, deszcz. Mokra nawierzchnia i elegancko. Proszę, jak spokojnie. Alan już załadował, mój kolega Turek też ma ładunek z Waszyngtonu też nasienia. I też do Ontario. Alanowi się fuksnęło, bo ma ładunek do Montrealu. No i luz.
Dla mnie osobiście ta sprawa była bulwersująca, zacząłem zastanawiać na pozór.
Teraz pogodziło się i jest elegancko. Mamy jeszcze 45 minut do granicy z Idaho.
Zrobiła to dlatego, że nie mówimy o jakiejś błahej sprawie, mówimy o zamieniu samochodów po skali danych.
Przejścia granicznego. Charakterystyczny punkt na tej drodze. Wow.
Później już będziemy cały czas między górami jechać w dolinie Idaho. Spokane pewnie zajadę po godzinie szczytu. A pod klienta dotrę tak gdzieś na 11 w nocy, 8 wieczorem czasu lokalnego. Także będę miał 7, 7 plus 4, 11 godzin pauzy. To trzeba się zważyć, bo to lekki ładunek to nie będzie na pewno. Ostatnia miejscowość przed granicą, o, ale tutaj drzewo jest naskładanego. A nawet mają ten. Można to nazwać mini tartakiem. No i za 15 km odprawiam się na granicę. I na granicy będą pustki. Sam jadę. Nikogo nie ma. No nic. To do usłyszenia za granicą. W Idaho. Krajobrazy będą podobne aż do 90, a później w 90 wyjedziemy na wyżyny i płaskie, półjałowe tereny. Jesteśmy. Była kolejka na dwa traki.
Granica w 5 minut. Tak można zawsze przekraczać. I lecimy w dół. Na południe. 170 km do 90. Z tego co kojarzę, do tej drogi chyba ani razu mi się nie udało nagrać, bo jechałem albo jak było ciemno, albo jak było coś, więc timelapsik od granicy British Columbia i Idaho, droga numer 9. Cholera, która to jest? 9.5 czy 9.7? 9.5. Aż do 90, do Interstate 90, to będzie w miejscowości Coeur d'Alene. Let's go.
Koreczek spowodowany chyba tym pociągiem. Dalej chyba jest gdzieś przejazd kolejowy. Podejrzewam, no bo co na tej drodze mogłoby się dziać? Albo światła, nie wiem. W każdym razie już 40 km do Coeur d'Alene. No widoki się takie już robią takie normalne, że tak powiem. Najładniejsze były zaraz za granicą. No niestety, proszę Państwa, nie był pociąg, wypadek. Cholera. Jakiś objazd jest, nie wiem. Przez pole. No, musiało być czołowe chyba. I robią objazd wahadłowo przez parking. Ale szajse. Nie wiem, czy to było czołówka, czy nie, ale nie wygląda to dobrze. A gdzie jest karetka? Mierzą. Musiał, nie wiem, czy ktoś zginął, czy nie, ale może to nie była czołówka, ale na pewno są ranni. Jak takie dochodzenia robią. Gdzie tu teraz wyjadę? Skan. Bez korków. Tylko słońce razi. Teraz stanę zatankować paliwo w Ritzville. Nie za dużo, 60 galonów, bo to będzie ciężki ładunek. Także mi starczyło do Ontario w Oregonie, nie? No trochę jestem zły na siebie, bo za wcześnie stanąłem na pauzę na 30 i teraz może będę musiał drugą kręcić, żeby dojechać do klienta, mi zabraknie 10 minut, coś takiego. No nie wiem, może jeszcze się uda, że się dojadę, nie? Ale w ogóle jakiś taki cały świat dzisiaj wyruszyłem z tego Calgary. Fajny widoczek na koniec dnia. Jeszcze nie koniec, jeszcze. Jest dobre półtorej godziny jazdy mam. Już się przestawiłem. Tydzień czasu na zachodzie. Człowiek się przestawił. No tak, jestem tydzień czasu. Od poniedziałku po południu jestem w tych rejonach. British Columbia, Alberta, teraz Washington.
Szybko zaleję 60 galonów. Chyba dojadę bez skręcenia pauz. Jak zwykle na styk. <laughs> Miejsca na truckstopie pewnie już nie ma. Znając życie. Przynajmniej wolna pompa jest. Wszystko załatwione co trzeba. Godzina 24. 136 km. <laughs> Powinno wyjść. Jak nie, to tym razem zrobię personal use. Przecież nie będę stał pół godziny, żeby dojechać tam 3-4 minuty więcej. Dłużej, nie? A tutaj już na truckstopie miejsca nie ma. Chyba. Zresztą... A nie, jeszcze są miejsca. Ale ja nie chcę, bo ja wolę ten... Pod klientem spać i jutro mieć wszystkie godziny, nie? Bo jak powiedzą, że zostawiam to gdzieś tam na jardzie w Toronto, to ja jeszcze w sobotę bym dojechał do domu, nie? No jeszcze parę miejsc jest. Jak na tą porę i na Lowsa w tych rejonach, to nieźle, bo jest która? 8 wieczorem. No. Nie jest dużo, ale jeszcze są. Dobra. Lecę pod klienta. I jestem na miejscu prawie że. Zdążę, mam 15 minut i tylko 4,5 km, więc spoko. <clears throat> Puste ulice. Jutro rano, żeby się zważyć do truckstopu, ma jakieś 5 km. Wszystko jest dopięte na ostatni guzik. Łatwy podjazd. Przemysłówka. Tutaj pewnie te barki przybywają i no tak może być. Jesteśmy blisko rzeki Kolumbii. A, jeszcze 9 minut mam, więc spoko. To jest gdzieś tu po lewej. Jedne z którychś z tych magazynów. Gdzieś tam. Tylko że dalej.
Tu pełno traków śpi pod firmami, widzę. Pod magazynami. Wyjechałem z tego. Tam to takie były takie kamienie, nie? O, tutaj sobie stałem. Właśnie już powoli, bo już wcisnąłem ten spanko. Równo 12 w nocy, czyli o 10 rano będę gotowy do załadunku, czyli tutaj o 7 rano idealnie. O, tu jest ile miejsca, proszę, tutaj sobie stanę. I to jest chyba to. Tak pokazuje nawigacja. Dobra, rano się będę martwił. Tu sobie stanę i dziękuję za uwagę.